Kochani, co zrobić? Co zrobić, jak macie kogoś niefajnego w domku swoim, jak nie możecie już na tą osobę patrzeć, albo ta osoba nie może na was patrzeć. I toczy się to już długo, albo wiele lat. I co zrobić, kochani? Po prostu przestańcie cokolwiek robić, tak? Jeżeli już mówiliście, tłumaczyliście, yy, gniewaliście się, obrażaliście się i nic to nie pomogło, kochani, nie róbcie zupełnie nic. Ja wam powiem, co zróbcie. Zajmijcie się tylko swoją osobą. Ignorujcie to wszystko, wszystkie sytuacje, co ta osoba do was mówi. Ja wiem, to będzie trudne. Ja wam nie mówię, że to będzie łatwe. Na pewno od razu powiecie, nie da się, nie da. Da się po prostu. Chodzicie, zróbcie sobie mebel, tak? Wyobrażacie, że ta osoba jest meblem i nie robicie nic. Skupiacie się na sobie, co ja jutro zrobię, gdzie ja sobie pójdę, zrobię sobie kąpiel, a, a to sobie zamarzę. W ogóle zróbcie tak, jesteście gdyby, tak jak gdybyście byli sami w tym domu i nie ma tej osoby. Na początku będzie trudne, pierwszy dzień, drugi, trzeci, ale po tygodniu, po dwóch zobaczycie, że się przyzwyczaicie. A jak wy będziecie skupiać się na tej osobie, co wam powie, jaką ona ma dzisiaj minę, a czy was obraziła, czy wam coś dokopała, czy wam powiedziała. Po prostu ignoruj. Nawet jak ona ci powie, to ty śpiewaj, to ty się uśmiechaj. Po tygodniu takie, takich eksperymentów zobaczysz, co się dzieje. Ta osoba się zdziwi po prostu. Bo takie osoby, które ci dokopują, które cię tam gnębią, one są przygotowane, że ty będziesz odbijać piłeczkę. Ale jeżeli ty zaczniesz ją ignorować, jak ona do ciebie coś mówi, a ty w tym czasie weź telefon i, i zadzwoń sobie do koleżanki, nawet udaj, że zadzwoniłaś, coś sobie tam mów do tej słuchawki i ćwierkaj. Albo mów, no to ja już się ubieram, zaraz idę, umaluj się ładnie, ubierz się coś fajniejszego i powiedz, no to ja już jestem. I tylko oznaj, nie wiem kiedy wrócę. Wychodzę, raz, drugi, trzeci. Zrób takie zawirowanie. Zacznij się skupiać na sobie, idź sobie na kawkę. Posiedź sobie w kawiarence. Jest teraz cieplutko, tak? Możesz sobie posiedzieć na ławeczce. Zacznij częściej wychodzić. Zacznij się ładniej ubierać, częściej się ubierać. Sobie coś kup, przymierzaj przy lustrze. Kochana, baw się sobą, tak? To jest porada <laughs> dla kobiet. Zobaczycie, jakie będą efekty. A jak wy będziecie tylko tak siedzieć i się użalać i płakać, bo on mi znowu coś powiedział, bo on mi dowalił, bo to, kochana, ty nie czekaj, co ktoś tam robi. Ty weź życie w swoje ręce, uśmiech piękny na buzi i stać się na to. Wiem, że cię stać. I rusz się, kochana, i nie pozwól sobie dokopać, zgnębić się i resztę życia zmarnować. Bierz życie w swoje ręce, uśmiechaj się.
Masz problem, dzwoń do mnie. Pośmiejemy się, pochichramy się, pogadamy. Ja może jeszcze wymyślę ci coś na poczekaniu i testuj sobie. Po prostu rób sobie eksperymenty, bo życie to jest zabawa, kochana. To nie jest nic nam dane, wpisane, yy, że my musimy się użalać i tak dalej, i tak dalej. Kaczuszka płynie, właśnie patrzę. Także zacznij się bawić. Ja też tak zrobiłam. Zaczęłam się tylko sobą interesować, tak? Wszystko jest poza, wszystko jest poza, ale to wszystko zaczęło wracać do mnie, tak? To tak jakby fale się rozeszły, a za chwilę gdzieś tam zawróciły i z powrotem przypłynęły. Jak bumerang, rzuciłam, a on wrócił. To, co wróciłam, to wraca. To ja kocham wszystkie kobiety, kobiety kochane. Uwielbiam wam, <laughs> uwielbiam was, bo, bo też jestem kobietą. Także, kochane, życzę wam dużo uśmiechu, radości. Nie pozwalajcie, żeby ktoś was tłamsił, zgniatał i tak dalej. Zacznijcie się bawić, zacznijcie się relaksować, zacznijcie się kochać przede wszystkim i doceniać. Zobaczcie, jakie macie piękne rzeczy w swoim sercu. Jakie wy jesteście piękne. To nic, że przez moment przygasłyście. Zobaczcie, idzie nocka, też przygasza się, ale za moment wychodzi znowu słoneczko. To ja was tak kocham. Zobaczcie, jak pięknie zachodzi. Więc wy na moment zaszłyście, ale rano wstajecie znowu jak wschód słoneczka. No, moje kochane słoneczka, kocham was. Jeszcze wam pokażę to słoneczko i zrobię jeszcze chyba zdjęcie. No i, i żegnam was. O, kochane kobietki, jak ja was kocham. Pięknie, co? To jesteście wy, zachód słoneczka. A jutro będzie wschód słoneczka. Zejdziecie tak pięknie, również kolorowo. Bye, bye, kocham was.